The Game dostanę. Dobra, zobaczmy, jak bardzo to się obraca. To jest głupie, mogę cały czas w ścianę napieprzać.
Justice.
Ja aż tak nie czuję, żeby ten rate się zwiększył. Chociaż ciężko mi powiedzieć. Nie no, się zwiększa, się zwiększa. Mogę dosłownie w 360 się obrócić przez całą lupę.
Nie no, fajnie.
No.
Fajnie.
Tylko jak walnę kogoś, to oczywiście to na cooldown idzie.
Zajebiście.
O, ale jak zniszczę ścianę, to nie. A nie!
Teraz kampienie genów jakiegoś 3 gena to w ogóle szkoda myśleć o tym.
Niby naprawili te 3 geny, ale...
Ale samo kampienie genów. Chłop będzie po prostu nakurwiał między tymi genami. Słowami.
Nie, to i tak są strasznie głupie zmiany. Bez sensu.
To gra usunął najlepiej.
Jesus Christ.
Jakieś strzały, słyszę.
O Jezu. No się nie odbiłem od niczego. Kurde, bot mnie bejtuje.
No chłop dostał i nie tam. Jak tak można?
Ty, te boty za OP są. Ale to jest głupie, bo jak nie trafię kogoś, to mogę od razu zszarżować i tak znowu, bo mi się ładunki nie kończą.
No to zajebiście.
Ale jakby ten, jak właśnie szarżuję ten, jak walnę kogoś po szarży, to taki jakby mam stun dłuższy chyba. I wtedy cooldown mi się włącza.
Mhm.
Nie, to jest dziwne. Ja się zżygam zaraz od tego kręcenia się.
Co gada.
Nie, to jest strasznie głupie, nie powinno to tak być.
Uuu, to do mnie strzela jakiś Bambi.
Bambi?
To kurwa zjadł te jagody i skacze jak jakiś pojebany, no.
Ty, a ta Ada Wong bot to nie za dobra jest?
Nawet bot Ada Wong.
No te boty są chore. One mnie widzą przez ścianę pewnie, 4.
No, <laughs> bo to boty.
O, czekaj, jakiś się schował w szafce.
Pomocy!
A Dołąk się schowało w szafce.
Prawa Wong, nawet jako bot. No kto we mnie tak nakurwia, gościu? <laughs> Ale heta dostał.
Kurde, jak to jakiś main Blighta zagra z tymi addonami, to on będzie szalony.
Trzeba reportować wtedy takich graczy za cheatowanie.
Nie no, tak to nie.
Oczywiście, że tak.
Ale to nie jest cheatowanie,
Ale za to, że gra tą postacią.
to jest cheezowanie jak już, czyli wykorzystywanie OP mechanik gry.
No właśnie.
Albo abuzowanie.
Pięknie.
Co prawda nie ma teraz tego wkurzającego addonu, że jakby slowuje wszystkich jak strasznie.
Tak, ale jest gorszy za to.
Ale jest jeszcze gorszy właśnie.
Zajebiście.
Ale on mi się wydaje o wiele szybszy. Czy ja mam addony, które jakoś przyspieszają go, czy o co chodzi? Bo on strasznie szybki mi się wydaje, ten Blightusi.
Nie wiem, ale
Nie wiem, mam nadzieję, że mimo wszystko zmienią mu te addony. To jest żart.
oby.
Kurde, ciężko po prostu znerfić coś. Naprawdę ciężko. Czemu oni aż tak bardzo chcą, żeby ta postać była OP?
To są zjebani.
Dosłownie. To jest takie głupie. Się odbijać wszędzie.
Kurwa, pociąg.
O Jezu, trzy boty w jednym miejscu, co jest? What the fuck, co te boty robią? Jeden się zablokował w oknie. O, boty to jednak boty.
Crazy, crazy.
Crazy man.
Strzały, strzały.
No co? Fakt, że ja to prawie dosięgłem. Bez żadnych addonów na speed. Nie wiem, jeden z tych addonów, co mam, musi dawać mi speeda, naprawdę, bo ja jestem za szybki.
Może zwiększyli mu movement speed, bo za wolny był.
Nie.
Za wolna postać i
Boże, ten bot przy jednej palecie ciągle się ze mną ganiał. W końcu zrzucił.
no widzisz, jaki dobry bot.
No dobry bot. Ale to, że mogłem 180 sobie zrobić wokół takiej dużej lupy, to jest bullshit. I to, że nikt nie save'nął jednego z botów, to też jest bullshit.
<laughs>
Zginął na haku. To jest skill checki ciągle. Daje, nie.
Jest chyba perk jakiś nowy, że częściej skill checki, tak?
Ale ten perk jest taki useless, mówię ci. Jakby masz 10% więcej szansy na skill checki, ale za to pojawiają się w różnych miejscach, tak jakby doktor cię shotnął.
No, właśnie.
Co prawda jak grałem, to to nie było aż takie chaotyczne, żeby po całym ekranie latały. Tylko w miarę blisko środka były, ale to mimo wszystko bez sensu jest. Okej, walnąłem Ace'a i dwa razy dostałem cooldown, to jakiś bug chyba.
Oby nie.
Bo jakby walnąłem go, dostałem cooldown i po sekundzie znowu dostałem cooldown, nie wiem, co się stało.
Bardzo dobrze.
Dobra, kończymy to. No przysięgam, ten bot mnie widzi przez ścianę.
Wow.
Widzi mnie przez ścianę jak chuj. A tu Ellen jeszcze jest, ja myślałem, że to dwóch tylko ich zostało.
Ellen. Ellen.
Eleven.
A tutaj jest gościu.
Ja jestem tak badziewny na Blighcie, a taką essę mam.
Ale to boty jednak. To.
No tak, ale still, ja nawet na boty bym noobem był, a z tymi addonami to ja nawet nie muszę być dobry.
<laughs> Imagine.
A wyobraź sobie takiego potężnego maina Blighta, no toż on by rozjebał każdego.
Co drugi gracz Blighta?
Tak naprawdę. <laughs>
Że co?
No, że co drugi gracz Blighta. To spocony spoceniec.
No w sumie ta.
O.
Dobra, jeszcze tego Hillbilly'ego na chwilę zobaczę zaraz, żeby ten overdrive cały zobaczyć, jak to działa. Dobra, wezmę znowu dwa różowe addony.
Nie, no jeszcze z samochodem uciekają.
Jeden zwiększa mi movement speed na pile, ale zmniejsza ładowanie, a drugi zwiększa ładowanie, ale zmniejsza zwykły movement speed.
O,
Więc jeśli to się łączy, to znaczy, że po prostu mam trochę szybsze ładowanie piły i o wiele szybsze sprintowanie z piłą, ale wolniejszy movement speed. Zwykły jakby.
co za piarze.
Ja mam nadzieję, że u mnie chociaż się dosłało to. Dobra, zaraz zobaczę. A na razie Hillbilly.
Tak, gdzie to
Okej, ładuję bardzo szybko. I ten overdrive się napędza. Zaś te boty przeskakują przez okno. O, wjechałem w ścianę.
O, skaczą.
Dobra, już mam ten overdrive. Chcę zobaczyć, jak szybko będę zapieprzał. Jezus Maria! <laughs> Całą mapę w 5 sekund obleciałem, co?
Ty, ty musisz
What the fuck? Ale to jest chore! O mój Boże, zobaczysz na filmie, jak to szybko zapieprza. Zajebiste. Dla jego się podoba.
Jego.
Co prawda nie umiem grać nim, ale fajnie się zoomuje. What the fuck?
O,
Trzymałem piłę w linii prostej i mi skręciło i tak. Bruh.
jest. Miotanie na shota.
Lecę, Ada! <laughs> Nie, zajebiste to jest. Mi się nawet nie chce tych botów zabijać, ja chcę tylko sobie sprintować cały czas z tą piłą. To jest fajne.
Z czego?
Nie wiem, czy to nie jest zbyt OP, ale w sumie się nie znam aż tak na tym killerze.
Nie ma, jak trzy osoby nie grają obecnie, to idzie przeżyć.
No a teraz myślę, że z 3 zrobi się 300.
No, jeśli chodzi o Blighta, to 300 tysięcy.
Ale to jest szybkie. Jestem prędkością. <laughs> Ja pierdolę. Zajebiste. Okej, nikt nadal bota nie sejwuje. Nie wiem. Te boty to chyba się nie lubią sejwować.
No. No bo mają na oczy prawdziwych graczy przecież.
To jest dosłownie jak z 0 do setki jedziesz. O mój Boże. To taki boost jest. O mój Boże, zajebiste. Zajebiste. I nawet nie zauważyłem, że jakby wolniej chodzę, bo <laughs> I mean, o wiele szybciej jadę piłą. Jesus. Nie, jak ktoś bardzo dobrze gra Hillbillim, to na pewno nieźle to wykorzysta, ale ja po prostu sobie zoomuję.
No. Mam nadzieję, że dużo osób nie będzie takich.
I bez perków gra w ogóle. A po co perki? O, prawie. Ej. Nie, podoba mi się bardzo ta piła.
No. O Jezu.
O wiele lepsza niż... O, jesteś przegrzany, nie możesz używać piły.
No. To było antytrafienie.
O mój Boże. Nie, kocham te PTB. To znaczy te zmiany do Blighta są zjebane, te do Wieśniaka są spoko.
Ja myślę.
Jak ja zgubiłem tego typa?
What the fuck?
Nie wiem.
Gościu, użyj dupy. O, co robi?
Fucking nie.
Prędkość świetlna. Teraz to jest horror game. Jakbym grał surwem i to widział, to bym się zesrał.
Już możesz srać.
Dobrze. O Jezu, trafiłem w ścianę. Co za debil.
Ja z jakimiś botami gram w tym meczu. Mam 11 killi i została jedna osoba. Albo
Ty.
Lampy pewnie jakiś ludzie.
Dobra, teraz spróbuję jak najdłużej po mapie pojeździć. Tylko na tej mapie będzie ciężko, ale spróbujmy. Nie! Jest zbyt trudno na tej mapie. Za dużo lub i kolizji.
Po prostu nie umiesz.
Coś tu było. O, jednak nie. To jest chore.
Gdzie ten gościu został?
To jest po prostu chore. Pa, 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 pa. I'm loving it.
Kurwa, jakiś bambik mnie zabił zajebany, no.
Bambolino.
To byłoby Victory Royale.
Bamboleja.
Jebany.
Okej, kolejny bot, co abuzuje lupy. Przysięgam, te boty to nie wiem, jak one to robią.
Nie wiem, bo są botami.
No.
<laughs>
A to okno się zamknie? Jesus, w końcu. Z 5 razy chyba przeskoczyła przez jedno okno i kolejne przeskakuje. Dobra, ale się zamknęło to już. No te boty jakieś za OP są, naprawdę.
Siema, Ace. Ace'ik. A, on tu został. Wait, to jak nie używam w ogóle piły, to ten overdrive się jakby nie dezaktywuje? A nie, się dezaktywuje, dobra. Już myślałem. Bruch. No ten bot! On zna każdy mój ruch.
Widzisz, jaki zajebisty?
No cheatuje. Dosłownie te boty o wiele lepiej niż większość ocalałych gra. Nie wiem. Ja nie wiem, gdzie wisiał ten Ace. Tutaj? Nie. O Jezu. Ale to jest szybkie. Dobra, chyba mam dosyć już na te boty grania. O, ogólnie do Hillbilly'ego zmiany spoko, do Blighta nie ma opcji. <laughs> Proszę nie.